Hej, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jak zacinać rybę. I tutaj nie będę Wam mówił jeszcze w tym filmie, jak, w jaki sposób macie rozpoznać, czy ryba już jest gotowa do zacięcia, czyli gdy prowadzi w jednostajny punkt jakiś w jednostajnej prędkości spławik w bok, czy całkowicie zanurzyła spławik i odliczacie trzy czy pięć sekund, zależy na jaką rybę. Tylko powiemy na temat tego, jak zaciąć tą rybę. Nieważne, w jaki sposób ona brała i nieważne, jaka to jest ryba. Zacięcia generalnie, jeżeli moment wyczujecie odpowiedni, wszędzie są takie same. A chodzi tutaj o to, żeby wykonywać to nie flegmatycznie, tylko wykonać to w sposób dynamiczny. Czyli jeżeli widzicie, że już zbliża się taki moment, że ryba, trzeba będzie ją niedługo zaciąć, zbliżcie sobie koniec wędki bliżej wody, czyli ją tak jak ja teraz wędkę bliżej wody, nie trzymajcie w górze, tylko bliżej wody. Ściągnijcie nadmiar luzu tej żyłki, jaka pływa na wodzie, żeby był luz ten taki, powiedzmy sobie, interwencyjny, aby ta ryba nie czuła jakiegoś oporu, ale żeby tego luzu tam dużo się nie targało, tylko żeby był mały luz dla tej ryby. Oraz następna sprawa, jeżeli ryba już czujecie, że już musicie ją zacinać, to jest bardzo ważne, żebyście jak zacinacie, to podnosicie równo wędkę do góry wraz ze zwijaniem ją kołowrotkiem i cały czas zwijacie i robicie to dynamicznie. Czyli powiedzmy sobie teraz na sucho zrobimy to mniej więcej w taki sposób, jaki powinno być wyglądać. Nie trzeba nigdzie zarzucać daleko. Trzeba tylko odplątać żyłkę, która się tutaj ponawijała. Oj, jeszcze raz zarzucimy. Taki sprzęt, jak ktoś tam pisał w komentarzu. I dobra, jak to robić? Powiedzmy, że teraz ryba mi jakaś tam już ten spławik widzę, że zaraz będzie konieczne branie, czyli zniżam go do wody, aby po prostu żyłka jak miała jak najkrótszy dystans oraz trzeba ją zaciąć w mocny sposób, aby pociągnąć mocno to wszystko do góry, jednocześnie zwijając na kołowrotku, dlatego że haczyk, który ma na sobie przynętę, dzięki takiemu pociągnięciu wbije się w tą wargę, wbije się w tą rybę i ona będzie tak na tyle dobrze zahaczona, że po prostu ją wyjmiecie. I jak nie zatniecie tego mocno, tym szarpnięciem z jednoczesnym zwijaniem, aby ona, ta ryba nie miała żadnego luzu, no to ona zahaczy się albo za słabo i wam się wypnie podczas tego, jak będziecie ją zwijali, albo jak już będziecie podnosili rybę i pamiętajcie, że ją holujecie nie podnosząc do góry, bo będzie tutaj mardała ogonem i wam się wypnie, tylko tak, że po wodzie ją holujecie do samego brzegu i tutaj możecie sobie poradzić podbierakiem. Ale generalna zasada jest taka, abyście zrobili te Szarpnięcie oraz to, abyście ją zwijali. Oczywiście szarpnięcie nie musi być takie, jak ja tutaj pokazuję do góry, przecież może być jak najbardziej wykonane w bok, czyli coś takiego, może być tak, jak ja pokazałem, do góry, może być jak niektóry, <laughs> niektórzy osoby widziałem bardziej tak ku dołowi i zwijane. Nieważne jest, ważne jest to, aby było to wykonane w sposób dynamiczny, czyli szarpnięcie z jednoczesnym zwijaniem żyłki na kołowrotku. I to jest najważniejsza zasada w zacinaniu ryb. I z mojej strony tyle. Jeżeli ktoś może coś dodać więcej do tego filmu, zapraszam oczywiście standardowo poniżej do komentarzy. Dzięki za obejrzenie. Cześć!